Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z otwierania skrzynek. Tym razem otworzyłem sobie skrzynki, tylko że zamiast CS-ie na stronie jest ze mną Kubasiak.
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> To takich skrzynek zaczynam, bo ja mam 200 dolców.
No, ja jestem na minusie i to bardzo. Ze 100 mi zostało 54.
Ja zacznę od tej exclusive case.
No otwarłem właśnie i co gówno mi wyleciało.
Ja ci powiem, co mi wleci.
Dobra, to ja otwieram też ekskluzyw, nie będę miał już hajsu. Ryzyk fizyk?
Nie.
Ryzykuję.
Ty debil.
Nie patrzę nawet, nie?
Ty glovesy mi chyba wlecą. Albo lorka.
Ciągnij dyda, już słyszałem.
Mam Dragon Lora. Nie wierzę, mam Dragon Lora.
No nie, no wpierdalajcie z tym kurwa akaczem!
1000 Factory New Delorka.
Ile? Nie, ja się rozłączam.
1400. No nie. <laughs> Pierwsza skrzynka od razu dlor.
Dziadu ponury. Ciągnij dyda.
Dobra, to teraz jaką otworzyć? Teraz zaczniemy od Randomaka. Garnę mu takiego Fire Serpenta, wiesz o co chodzi, nie?
Ciągnij dyda. Dragon Lorkę dropnia, co? Znowu akacza tego pieprzonego.
Ty, ja Fire Serpenta chyba teraz dropnę.
Ciągnij dyda.
<laughs> Nie, poleci dalej, nie. Case Hardened, Case Hardened.
Jest, tak! Dobra, otwieram to akacze. Chyba. Chociaż?
Za 20 Reborn. Dobra. Teraz Random M4.
Dobra, otwieram tę złykę.
Tutaj bym takiego hot roda sobie przygarnął, taki piękny jest ten hot rod. Stój, stój, stój. Nagrywa się, nagrywa się. Co mi wleciało? Golden Coil Factory New za 30 euro.
Jest? Nie, nie. Ja czekaj, Famas będzie chyba.
Ja chciałem hot rod.
Nie! Co?
Dobra, randomawka.
Kosa!
Ta. Dropłeś kosy.
Co?
Nie dropłeś kosy.
Jak nie?
No nie. Bo tutaj by się na prawo pokazało.
Wcale! Cicho. <laughs> Famasa dropię.
Właśnie. Oszuście. O, Electric Five za 11 euro.
Dobra, teraz dropię. Muszę dropnąć coś dobrego.
Dobra, no to starczy mi już.
Nie.
Dobra, to teraz tą CT sobie otworę.
Nie, Diku! Nie! To Famas. I znowu była kosa koło niego.
Ten skin tutaj sobie.
Famas, a ty?
Czekaj, zaraz ci powiem.
Ciągle jestem na tym samym poziomie, nie z hajsem.
I carry spell.
Widzę właśnie.
Factory New. <laughs>
I będzie kosa. Kunzman. Nie.
Ja to teraz terroryści.
Nie. Ja pierdzielę. Serio. Akacz tam jest. Akacz. A jest akacz! Jest akacz!
Jaki?
Zaraz zobaczysz. Ale tani.
A ten Non Revolution. A ten.
Wiesz, jak możesz się na Gamma 2 case wzbogacić?
Tak?
No ja się wzbogaciłem, mam 43. Idę do góry.
Dobra, mam tego nowego akacza.
Właśnie widzę.
<laughs> Za Factory 50 euro.
No nie, Huntsman mi przeciął, no ty kur... Fuck. Jakieś gówno mi teraz padło.
Dobra, co tu jeszcze mogę otworzyć?
Może będzie chociaż...
To jest skrzynka. O, dużo kos jest.
To ładne.
Dobra, to otwieramy tą. Case content.
To jest ten, co zawsze ma 1000 ileś.
<laughs> Łatwo.
A ja zawsze chuj do profesora.
Jak ja sprzedam dolorkę, to ja pierdzielę, stary.
Ej, mam kosę!
Będzie kosa, będzie kosa.
Kosa!
Stój, stój!
Nie, ty kurwo!
Ja mam kosę, flip knife.
Nie, ściągnij duda.
Jest. Patrz, patrz na prawo.
Ja miałem, ej, widzę właśnie.
Flip knife.
Ja miałem, nie?
<laughs>
Tam Huntsmana, Fade'a i Flip Knife'a Fade'a. Jest Flip, jest Huntsman! Nie, Flip Knife. Kurde, Fade, 142!
Dobra, jeszcze jedną ekskluzyw.
100!
Co dropłeś? Ej, no widzę.
Flip Knife'a.
Ejda, widzę.
Ale jaja. Wiesz, jak się można na tej jak będzie tutaj Gamma 2 case.
Error, you have opened too many case without output.
Wiesz, jak się można tu wzbogacić?
Tak?
No.
Gamma 2?
No.
Gdzie to jest? Czekaj.
Będzie Huntsman.
Gamma 2.
Nie, nie, nie.
Ja już na dzisiaj nie mogę otwierać skrzynek.
Czemu?
Nie wiem, tak mi pokazało. Ale patrz, jakie mam dropy, zaraz ci powiem. Delorka, Factory 1400, Case Hardened za 20 dolców, Golden Coil za 30, Electric 5 za 11, Icarus Fell za 40, ten nowy Akar za 52 Factory New i Flip Knife.
Tak?
Siatka.
No, a mnie zawsze chuj do dupy. Czekaj, będzie Huntsman. Jest Huntsman znowu! Huntsman! Fate!
Gdzie ty to widzisz? Czekaj. Ej no, o ty kozaku.
Co? Factory New!
<laughs> O ty kozaku.
Factory New! Mam już 334, a miałem tylko 50, 30.
<laughs> Dobra, ja mam 1000 kozaku.
Ja nie wierzę. Poczekaj. Jeszcze nie zakończę, nie kończę odcinka.
Dlaczego?
Jest znowu! Znowu kosa!
Tak.
Znowu, <laughs> znowu Huntsman!
Nie wierzę ci. Ej, serio.
Znowu Factory New!
<laughs>
Ja nie wierzę! Jeszcze raz.
Ja też nie wierzę.
Nie mogę już. Limit.
No dobra.
Dobra, to więc na dzisiaj koniec.
To by było na tyle. Kolejny dropnął Delorkę. To było na tyle. Cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, Kupsiak.
Cześć, cześć, cześć.
Pa.